Cześć, znajdujemy się w hotelu King Evelthon. Zapraszam na spacer po hotelu. Zaczniemy od aquaparku, ponieważ aquapark znajduje się przed wejściem do hotelu. Aczkolwiek on jest teraz zamknięty, bo mamy 1 lutego, ale pokażemy Wam, jak on wygląda. Jest basenik, 1,20 m głębokości. Jest snack bar. Tu mamy taki dla dzieci, ośmiorniczkę i dwie zjeżdżalnie. A tu mamy już trochę większe. Jest też rzeczka. I z tego co wiem, to aquapark jest tylko dla gości w formie all inclusive. Jeżeli ktoś ma wykupione tylko śniadania lub śniadanie i obiad do kolację, to wejście na aquapark jest płatne 20 euro. Dzieci do 13 roku życia 15 euro. Także jak ktoś spędza czas w hotelu, to polecam od razu opcję all inclusive, jeżeli oczywiście lubi się spędzać czas w aquaparku. I już jesteśmy w hotelu. Po lewej stronie mamy informację. Możemy wypożyczyć samochód, a po prawej stronie znajduje się recepcja. Tutaj się zameldujemy.
Bardzo ładne lobby. Wieczorami tutaj goście przesiadują, drinkują, jest jakaś muzyczka na żywo, a na końcu jest bar, gdzie możemy zamówić sobie różne drinki i jedzonko. Tutaj wczoraj widziałem, było mini disco i jakieś gry i zabawy dla dzieci. I recepcja znajduje się na poziomie 1. Teraz chodźmy na stołówkę. Jest sklepik przed restauracją. Mamy windę. Tam dalej jest miniklub. To może chodźmy do miniklubu. Jest jeszcze jeden salon gier piętro niżej.
1 a.m.
Good morning.
Thank you.
Chodzimy na restaurację, musimy podać numer pokoju. I tak. Są naleśniczki, jajeczka, jajeczniczka, paróweczki. Idąc dalej mamy owoce. Tutaj mamy kącik z słodkościami, ciasta, krosanty, różne sery, szynka, warzywa, oliwki, płatki dla dzieci. Tutaj mamy jajka sadzone. Tutaj mamy znowu naleśniczki. To chyba się wszystko powtarza w to co pierwsze. A nie, tutaj jest boczek. Mamy pomidory gotowane, pieczarki i fasolka. Z tej strony mamy różne jogurty. Tak, tu mamy paróweczki znowu, jajeczniczkę. I tutaj jajka, to już się powtarza. I tu mamy znowu sadzone jajeczko.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ekspresów. Chodźmy na -1. Tam mamy spa, basen i siłownię. Tu mamy wejście do siłowni. Siłownia jest otwarta od 6:30 do 21:00. Z prawej strony mamy centrum spa. No i tutaj mamy basen wewnętrzny. Jest podgrzewana woda, ale ona taka jest średnio podgrzewana, że tak powiem. Ma 24 stopnie wczoraj miała. Tam idziemy po ręczniczki plażowe. A tak wygląda siłownia. Nie będę wchodził, pokażę wam tak z tej strony basenu. Jest trochę sprzętu, fajne. Trochę się światło odbija. Mamy prysznice.
To jest taki malutki basenik 40 cm dla dzieci, a ten głęboki ma chyba 1,40 m. Zaraz zobaczymy. Tak, 1,40 m. No dobra, chodźcie na zewnątrz. Wychodząc z lobby mamy taki tarasik, gdzie wieczorami też jest bardzo sympatycznie. Mamy piękny widok na morze, baseny. Mamy restaurację. Jest bar, no ale jest zamknięty. Tam po lewej mamy taki mały plac zabaw dla dzieciaczków, takich naprawdę małych. Mamy basenik 40 cm. I tu już mamy basen duży.
Nad basenem znajduje się bar. I my jak tu byliśmy w sierpniu w Pafos, to przechodząc obok tego hotelu, to fajnie tu było, fajnie. Naprawdę się działo. Mamy jacuzzi w basenie. Basen ma głębokość 1,40 m. Dobra. Idziemy dalej. Basen jest duży. Znowu mamy jacuzzi. Jest sporo leżaków. Po prawej znowu mamy bar. A tutaj mamy wejście do basenu. Tutaj jest takie wejście 40 cm. Także chyba idzie ze spadem. No i tak mamy widok na morze. W lewą stronę, jak pójdziecie promenadą, no taką ścieżką, to dojdziecie do centrum Pafos, do portu, gdzie jest wiele restauracji, można też smacznie zjeść. Dla mnie osobiście minusem tego hotelu to jest tylko brak plaży. Niestety trzeba kawałek się przejść, jakieś 25 minut bodajże do plaży Venus Beach. To jest ta plaża taka jedna tutaj w tym rejonie jest fajniejsza. Tak prezentuje się hotel.
Hotel ogólnie ma 4 piętra, ale tam na piątym piętrze znajduje się również restauracja à la carte, meksykańska, włoska. I tam trzeba się umówić. A tu mamy jeszcze taki basen. I tu jest 80 cm. Pokażę Wam jeszcze, co zjecie na obiad, do kolacji. Zobaczmy teraz, co możemy zjeść na kolację w hotelu. Rybka. Kurczak. Jakieś mięsko duszone. A to chyba jest jakiś beef curry. Idąc dalej, teczki, warzywka, ryż, puree. A to nie wiem, co to jest, jakieś pierożki.
I tu jest to samo, co było w pierwszym zestawie. Jakieś ryby, kurczak. Tutaj mamy taki kącik dla dzieci. Frytki. Makaron spaghetti, carbonara, bolognese. Mamy pizzę. Oliwki. Z drugiej strony mamy różne sosy. Kącik z warzywami. Jakieś ciasto. A tu mamy budyń. Mamy lody. I tu mamy kącik z owocami i słodkości typu torty. Ryż, ziemniaczki. Tu mamy sos.
No, I like it.
Chodźmy teraz, zobaczymy pokój w hotelu King.
Tak, po prawej stronie mamy od razu szafę. Jest safe. Po lewej stronie jest łazienka. Akurat mamy wannę. Jedyny minus tutaj to słabe ciśnienie wody. Jest mydełko, szampon, żel, balsam do ciała i odżywka do włosów. Łóżko jest duże, wygodne. Mamy jedną dostawkę. Mamy pokój z bocznym widokiem na morze. Tak. Tutaj na dole są pokoje z wejściem od razu na basen. Bardzo fajne, z drugiej strony jest tak samo. Dla nas jest to już ostatni dzień w tym hotelu i tak podsumowując go krótko, jest to hotel dla nas bardzo fajny. Spędziliśmy w nim tu 6 dni, 5 nocy. Daliśmy za to 2,5 tysiąca złotych plus bilety lotnicze 900 złotych. Co do hotelu, jest to świetny hotel, ja naprawdę go polecam. Jedzenie jest bardzo dobre. Trzeba pamiętać, że aquapark w tym hotelu działa od kwietnia do października i animacje tego typu, zabawy też są bardziej tak w tym terminie dostępne. No i to chyba by było tyle. Także dziękuję. Dajcie lajka, napiszcie komentarz. Pozdrawiam.